Hej, witajcie widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam przedstawić kolejnego moda do Minecrafta. Jest to mod Five Nights at Freddy's, jak dobrze pamiętam. Oczywiście link macie w opisie. Ogółem ten mod już znalazłem wczoraj i moja reakcja była po prostu, no, mega się tym modem podjarałem. Teraz mieliście taką małą wstaweczkę. Jakie to jest... O kurde. Withered Freddy, Withered Bonnie, Withered Chica. Co ten mod posiada? Posiada on, jak widzicie, takie struktury. Wiele, wiele więcej struktur. Widzicie, ile tego wszystkiego tutaj jest. Naprawdę dużo tutaj tego, że jest, naprawdę. Ale jeszcze zanim to coś mi tu tak nie pasuje. Od razu lepiej, więc przejdźmy do moda może, więc no widzieliście tutaj tą pizzerię, to się nazywało właśnie Abandoned, ale jest ich tutaj wiele więcej. Jest Family Diner, jest Retro, jest Sam Pizzeria, jest no naprawdę tego dużo. Przedstawiam wam teraz kilka z nich. No to chyba był ten, który najbardziej mnie podjarał, bo naprawdę no zobaczcie, jak to zarobiście wygląda. Tutaj chociażby mamy Classic, czyli pizzerię, o ja pierdzielę, pizzerię inspirowaną pizzerią z pierwszego FNAFa.
Cyk, tutaj widzicie pięknie scena, klasyczne animatroniki. Tutaj Parts and Service Room, Backstage, Office, właśnie. Tutaj też jest jedna zarąbista rzecz, patrzcie to. Normalnie działające drzwi, lampa, krzesło obrotowe, stolik. Pięknie to. Pięknie to wygląda. Jak dobrze pamiętam, nie, nie. O, jest! Ty patrzcie, jest safe room. Bo tutaj jest Bonnie, Spring Bonnie, to jest Fredbear. No patrzcie, jeszcze Spring Bonnie Plushie. Naprawdę genialnie się ten mod prezentuje moim zdaniem. Lecimy dalej, lecimy dalej szybciutko. A więc wyłączyłem sobie shadery, bo no te shadery to się nazywa są Insanity Shader, zarąbiste shadery, takie bardzo creepy bym ujął. Teraz przejdziemy do kolejnych dwóch pizzerii. Tu mamy pizzerię, którą stworzył twórca moda. Więc jest to customowa pizzeria, jak widzicie. No to są dosyć duże budowle, naprawdę duże. Czekaj, tylko znajdę wejście. Czasami ciężko. O, jest. Dobra, let's go, wchodzimy. Cyk, tutaj pięknie pizzeria, to jest Freddy, Chica, Bonnie. To jest tylny i to są Withered animatroniki, o Foxy. Siemandero, tu nikogo nie ma. Tu jest Parts and Service Room. Bo już sobie na tej mapie grałem, mogłem. Moja reakcja, właśnie wczoraj sobie ją spróbowałem nagrać na szybkości. No, to było po prostu wow, wow. Tutaj też jest biuro, tu jest Foxy i na dole jeszcze jest Balloon Boy i Puppet, jak dobrze pamiętam. Tak, tu jest Puppet, a tu jest Balloon Boy. No. Dron Spring Bonnie, dron Fredbear, Yellow Bear, czyli w sumie Golden Freddy. No, sami zobaczcie, cudnie to wygląda naprawdę. No też dodaję przebrania, bo mam tu chociażby strój Fredbeara, strój Spring Bonniego. Można sobie założyć, można ściągnąć, oczywiście, no logiczne. Mod dodaje multum bloku, to jest, no to sami zobaczcie. Pluszaki, deski właśnie, te pizza boxy, przyciski, drzwi, bloki, flashlight, o, zobaczcie, jak fajnie. Tylko czemu ten flashlight daje Night Vision zamiast tego światła, ale okej. Ciekawe. Pizza box w ogóle to można otwierać, co jest zarąbiste. Nie wiem, czy da się to jeść, trzeba byłoby sprawdzić.
You dying to fly.
Dobra, zobaczmy sobie jeszcze Family Diner, znaczy Modern, Fright i Family Diner w sumie pominiemy.
Więc to jest pizzeria, nie wiem, czy to nie przypadkowo z FNAFa 2. Tak, to jest chyba z FNAFa 2. Więc tutaj będą, uwaga, uwaga, toje. Nie, to są też. Właśnie, warto zaznaczyć, mod ten również powoduje, że animatroniki w ciągu nocy, no jak widzicie, sobie spokojnie żyją, a tylko w ciągu dnia jakkolwiek robią jakiś ten, jakkolwiek mają jakieś zasady, że nie mogą się ruszać czy coś. No, zobaczmy sobie w sumie właśnie Fright, czyli Fazbear Fright jest FNAFa 3. O, zarąbiście, tu jest tylko jakiś tył. O, tu sobie wejdziemy ten. Nie, bo to jest wejście na to. Ja pierdzielę. Świetnie. Więc wchodzimy sobie, o, tu jest sklepik z pluszakami w ogóle. A tu są właśnie już wejścia do samego Fazbear Frighta. Tu jest toaleta, tu jest przejście, jak widzicie, można tam pójść, można tu pójść. Tu jest jakiś tam pokój ala strażnika. Tu jest nasz gość główny, Springtrap. Są arcade'y jakieś, wiadomo. Idziemy dalej. Tu jest właśnie główny pokój tego strażnika, który mieści się we FNAFie 3. Pięknie desk, pudełko w ogóle z tymi wszystkimi animatronikami, które da się obracać. Wychodzimy, tu są toalety, no. No i jest jeszcze coś takiego jak Shack Randomizer, który w skrócie mówiąc powoduje, że on respi randomowo te struktury. Tutaj macie właśnie jakieś... Co to za blok w ogóle? Jakieś właśnie rzeczy, tu macie tu szkielet. Teraz coś innego. O, taki domeczek zadeskowany. Czemu on lewituje, nie mam zielonego pojęcia. Wchodzimy. No i patrzcie też, endoszkielet. O, ognisko, rzeczy. Nie wiem, czy w tym modzie da się w jakiś sposób budować rzeczy. Chyba się da. O, ten sam mi się zbudował. Też ten sam, też ten sam. O, inaczej, inny, inny. Ej, ale były inne, pamiętam, że jak wczoraj ten mod test... O, właśnie te. Tylko jeżeli tu jest tylko 3 z tego, no to wam powiem, że za dużo tych tekstur nie ma. Patrzcie, ten Spring Bonnie to jest zarąbisty. Teraz mamy FNAFa 2, jak widzicie tutaj pięknie. Z tego co dobrze pamiętam, tak. Bo to ja się mogą ruszać ogółem, o. He, mamy Mangle. Siema, Puppet. Puppet, no pokaż się. Patrzcie. Kurde, w cholerę.
<sighs> Ta, świetnie się bawimy. Kolejny jakiś desk. No. To są Withered animatroniki. Znowu cyk. O, Golden Freddy Withered. Szkoda, że nie ma Springtrapa. Oni już do biura wszyscy. Gdzie są te wszystkie animatroniki? Boże, poznikało tego tyle. Siema, Chica. Nic, nic. W toalecie ktoś jest? Tu nie ma. Też nie ma. No, dziwnie, wszyscy poznikali, a przecież tutaj zawsze. No to powinny być toje, więc nie wiem, czy wam ich pokażę ręcznie. Da się wejść się do Puppet, da się wejść do Puppet Boxa, tylko tak trochę to średnio działa. Tu są te, tylko jakieś przełączniki, tu jest kuchnia. Zobaczmy toje. To jest. A i mod oczywiście dodaje też naprawionego, a nie naprawioną Mangle. Toy Bonnie, Toy Chica, Toy Foxy. O, właśnie, naprawiona Mangle. Mod jeszcze dodaje fantomy, ale ciężko jest zobaczyć, no bo chyba trzeba było po prostu zagrać, bo ten mod, jak sobie respicie te struktury, w skrócie mówiąc, chyba pozwala wam tak jakby grać w FNAFa, że po prostu macie FNAFa jakby w grze. Nie jest super, ale tak mi się wydaje właśnie. I dlatego macie też fantomy, macie Phantom Chica, Phantom Freddy, Phantom Balloon Boy, Phantom Puppet, o właśnie, oni też mają swoje efekty, Phantom Mangle, Phantom Foxy, a ja teraz mam Blindness, Slowness, Weakness, Meaning, Fatigue, Poison i Nose. I nic kurna nie mogę zrobić. Są jeszcze płyty z muzyką, jak widzicie, Bad, Bad Ending, Don't Go, Torrent. Nie zamierzam tego czytać. Wiele z tych rzeczy nie ogarniam. Ciągle. Jeżeli chcecie, żebym nagrał drugą część, w której chociażby zagramy w któregoś z tego FNAFa i zobaczymy, czy rzeczywiście da się w to zagrać, no to łapka w górę, komentarz, subik, jeżeli wam się podobają moje odcinki. I to chyba tyle. Pa!